W dawnym Instytucie Medycyny Pracy w Sosnowcu rozpoczęły się prace rozbiórkowe. Zobaczcie, tutaj już na pierwszym i drugim piętrze są wyrwane okna. No i zobaczymy, co będzie się działo w kolejnych dniach. No dzisiaj taka króciutka relacja, aby Wam to pokazać, jak to wygląda dzisiaj. Także praktycznie to już wszystkie okna tutaj w tej części budynku są wyrwane. Możemy zobaczyć, jakie kolory ścian były w każdym pomieszczeniu. Tutaj mamy jakieś rury, jakieś wyciągi, także może tu jakieś chemikalia były, bo widzimy, że tam są rury. O, idziemy dalej. Tutaj też już w tej części budynku też już wszystkie okna są wyrwane. No na parterze jeszcze mamy okna, także tutaj pierwsze, drugie i trzecie piętro w tej części budynku już okna są zdemontowane.
Uwaga, głębokie wykopy, nieupoważniony wstęp wzbroniony. Także tylko tutaj pokazuję Wam zza płotu, jak to wszystko wygląda. Także kilka dni od czasu, kiedy nakręcałem poprzednią relację, no roboty znacznie się posunęły. Także wnętrze budynku już jest przygotowane do wyburzenia. No, taki szkieletor powstał. O, jedno okno zostało jeszcze.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.